Zapraszamy na pierwsze czerwcowe w tym roku wydanie Agrowiadomości nonstop, a w nich między innymi. Jakie zboża objęte są dopłatami? Po ubiegłotygodniowej informacji w naszym programie pojawiły się pytania o pszenicę. Dziś wyjaśniamy te wątpliwości. Zarząd Krajowej Rady Izb Rolniczych wystąpił do Ministra Rolnictwa i Rozwoju Wsi o uruchomienie dopłat z budżetu krajowego do krów mlecznych. Rolnicy mogą ubiegać się o pomoc finansową na inwestycje, które mają na celu poprawę infrastruktury magazynowej dla zbóż, kukurydzy czy rzepaku. W skupach wciąż spadkowo, ale obniżki w ostatnim tygodniu nieco mniejsze, w górę tylko żywiec wieprzowy. W ubiegłotygodniowych agrowiadomościach nonstop informowaliśmy o trwającym naborze wniosków o dopłaty do zbóż i mieszanek zbożowych. W komentarzach pojawiły się wówczas pytania o pszenicę, którego to zboża wspomniane dopłaty nie obejmują. Dlaczego? O wyjaśnienie poprosiliśmy dyrektora Lubelskiego Oddziału Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa.
Proszę Państwa, rodzi się wiele pytań odnośnie interwencji na rynku zbóż i nasion oleistych. Chcę powiedzieć, że ten nabór, który trwa i będzie trwał do 30 czerwca, znowelizowane zostało rozporządzenie i tam te podmioty czy ci rolnicy, którzy sprzedali pszenicę, kukurydzę i grykę, ale jeżeli chodzi o kukurydzę od 1 grudnia roku 2022 do 14 kwietnia roku 2023, również te graniczne daty dotyczą kukurydzy, ale również została dodana gryka. To ci rolnicy mogą składać wnioski do 30 czerwca. Ja tylko przypomnę, że warunkiem uzyskania tego wsparcia, ono jest uzależnione, też te daty graniczne są potrzebne, ja później o tym powiem, do tego, żeby określić stawki, gdyż te stawki się zmieniają. Im później nastąpiła sprzedaż, tym to wsparcie będzie większe. No wiadomo, z tego względu, że na rynkach te produkty rolne tanieją. I proszę Państwa, sprzedaż pszenicy i kukurydzy, która nastąpiła, bo są te dwie rośliny wiodące, do 14 kwietnia te wnioski są przyjmowane i rolnicy mogą je składać. I to są wnioski, które obejmują pomoc publiczną za zgodą Komisji Europejskiej. Natomiast ten nabór od 1 Czerwca, który się rozpoczął, dotyczy mieszanek zbożowych, jęczmienia, żyta, również tam jest kukurydza, z tym, że kukurydza w tym naborze ma być fakturowana od 15 kwietnia do 30 czerwca. Akurat w tym naborze pszenicy nie ma. Ten nabór od tego, który trwa, będzie trwał do 30 czerwca, a ten, o którym mówię, potrwa do 14 lipca. Sprzedaż ma być do 30 czerwca. Takie są warunki. Oczywiście w dopłatach bezpośrednich i obszarowych za rok 2002 te uprawy, te rośliny muszą być ujęte w dopłatach. I proszę Państwa, jeżeli chodzi o ten nabór, on będzie się odbywał drogą elektroniczną. To jest wsparcie unijne. Suma tego wsparcia to jest przeszło 270 milionów złotych, z tym, że połowa są to środki unijne, drugie polski rząd, czyli jak gdyby taką samą sumę mógł przeznaczyć z funduszy krajowych na to wsparcie. I to wsparcie będzie się odbywało przez Platformę Usług Elektronicznych, czyli mówiąc bardzo prosto, te wnioski będą składane elektronicznie. Zobaczymy, ile tych wniosków będzie. W przypadku przekroczenia tej kwoty pomocy nie wykluczam, że tutaj może być użyty współczynnik korygujący. I teraz przejdę do tej pszenicy sprzedanej od 15 kwietnia do 30 czerwca. Tutaj stawka na Lubelszczyźnie jest największa, gdyż przekracza maksymalne wsparcie do 1 hektara 3000 zł. I tutaj czekamy na ogłoszenie tego naboru, gdyż to jest pomoc publiczna. Budżet na to, który będzie przeznaczony, są to środki tylko krajowe. Jeżeli będzie ogłoszenie o tym naborze, no to rolnicy będą mogli te wnioski składać, czyli ci rolnicy, którzy sprzedali pszenicę po 15 kwietnia, będą mogli takie wnioski składać. I tutaj też będą dwie różne stawki, gdyż 15 kwiecień, 15 maj, czyli do 14 Maja ta stawka będzie niższa, po 15 maja, kiedy te ceny jeszcze pospadały, stawka będzie ta maksymalna do hektara, czyli przeszło 3000 złotych. I jeżeli rolnicy pytają, dlaczego nie ma tej pszenicy, rzeczywiście, jeżeli ktoś sprzedał 15 i później kwietnia tą pszenicę, to jeszcze ten nabór nie został ogłoszony, ale on będzie ogłoszony i rolnicy to wsparcie również otrzymają.
Zarząd Krajowej Rady Izb Rolniczych wystąpił 5 czerwca do ministra rolnictwa i rozwoju wsi Roberta Telusa o uruchomienie dopłat z budżetu krajowego do krów mlecznych, zgodnie ze stanem średniorocznym według danych Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Sytuacja gospodarstw specjalizujących się w produkcji mleka znacznie się pogorszyła w ostatnich miesiącach. Ceny mleka spadają systematycznie. Szacujemy, że cena mleka obniżyła się o około pół do 1 złotego za litr. W takiej sytuacji konieczne jest wzmocnienie producentów mleka, ponieważ spadek cen grozi bankructwem gospodarstw hodowlanych i likwidacją produkcji w tym sektorze, napisała Krajowa Rada Izb Rolniczych. Według danych Głównego Urzędu Statystycznego średnia wydajność mleka w Polsce w 2020 roku wyniosła 6635 litrów od jednej krowy. Spadek ceny o pół do 1 złotego na litr oznacza stratę dochodu od 3317,5 zł do 6635 zł od jednej krowy rocznie. Zdaniem samorządu rolniczego konieczne jest uruchomienie pomocy, która przynajmniej częściowo zrekompensuje rolnikom ponoszone straty. Wniosek Krajowej Rady Izb Rolniczych o uruchomienie dopłat do krów mlecznych zbiega się w czasie z pracami Ministerstwa Polityki Rolnej i Żywności Ukrainy nad wprowadzeniem kontroli weterynaryjnej mleka i przetworów mlecznych z Polski. Już sama zapowiedź wprowadzenia kontroli skutkuje kolejnymi obniżkami cen skupu mleka. Biuro Prasowe Ukraińskiego Ministerstwa Rolnictwa potwierdziło, że rozpoczęło pracę nad regulacjami, których celem jest przywrócenie kontroli weterynaryjnej mleka i przetworów mlecznych pochodzących z Polski. Ukraińskie ministerstwo przewiduje, że kontrola polskich produktów mlecznych i mleka miałaby obejmować sprawdzanie dokumentacji towarzyszącej transportom, kontrolę zgodności, zdrowia i dobrostanu zwierząt oraz kontrolę fizyczną i badania laboratoryjne. Jak poinformował ukraiński resort, badania miałyby być prowadzone na posterunkach kontroli granicznej i na wyznaczonych przejściach na granicy państwowej Ukrainy. Na ostatnim posiedzeniu Sejm jednogłośnie przyjął przygotowaną w Ministerstwie Rolnictwa i Rozwoju Wsi ustawę o biogazowniach rolniczych i biopaliwach. Uchwalona ustawa biogazowa ma przyspieszyć proces budowy biogazowni rolniczej oraz wprowadza ułatwienia w wydaniu warunków przyłączenia biogazowni rolniczej do sieci. Wprowadza brak konieczności zmiany przeznaczenia gruntów rolnych zajętych w gospodarstwach rolnych pod biogazownię rolniczą.
Wprowadza również uwolnienie określonych bezpiecznych rodzajów biomasy spod restrykcyjnych przepisów odpadowych oraz ułatwia zagospodarowanie produktu pofermentacyjnego jako nawozu. Przyjęta ustawa to także ważne zmiany w zakresie biopaliw i biokomponentów. Od 1 stycznia 2024 roku wprowadzony zostanie do powszechnego użytku europejski standard benzyny E10. To szansa dla rolników dająca realną i konkretną perspektywę zagospodarowania nadwyżek produkcyjnych ziarna zbóż, przede wszystkim kukurydzy w wysokości ponad 500 tysięcy ton rocznie. Stałe określenie poziomu współczynnika redukcyjnego to wzmocnienie bezpieczeństwa energetycznego Polski przy pełnym poszanowaniu zasad zrównoważonego rozwoju. Dzięki przygotowanym przepisom będzie możliwe zagospodarowanie nawet do 3,5 miliona ton surowców rolnych. Skutkiem wprowadzonych regulacji prawnych będą dodatkowe zyski dla polskich rolników, obniżenie kosztów działalności rolniczej i przetwórczej oraz oszczędności na etapie inwestycyjnym. Dodatkowe korzyści to czystsze powietrze dla mieszkańców, niezależność energetyczna i dodatkowe inwestycje na obszarach wiejskich, dodatkowe wpływy dla lokalnych samorządów i budżetu państwa. Od 5 czerwca do 5 lipca rolnicy mogą ubiegać się o pomoc finansową na inwestycje, które mają na celu poprawę infrastruktury magazynowej dla zbóż, kukurydzy czy rzepaku, a tym samym zwiększenie odporności gospodarstw rolnych na kryzysy. O środki mogą starać się rolnicy, którym w 2022 roku przyznano płatności bezpośrednie. Ważne, by mieli prawo do dysponowania nieruchomością na cele budowlane w przypadku działki, na której planują zrealizować inwestycje. Pomoc przysługuje m.in. na zakup nowego silosu oraz stanowiących jego integralną część urządzeń lub elementów wyposażenia.
Kosze zasypowe, jakieś urządzenia do sterowania parametrami w silosie, żmijki, przenośniki kubełkowe, żeby stanowiło to jakiś kompleks i tutaj kompleks do sprawnej działalności tychże urządzeń i przechowywania tego zboża, które rolnicy już niebawem zaczną z pól zbierać.
Dofinansowanie jest udzielane w formie refundacji i wynosi standardowo do 50% kosztów kwalifikowanych, a w przypadku młodego rolnika do 60%. Natomiast limit pomocy to co do zasady 50 tysięcy złotych, a dla gospodarzy do 40 roku życia 60 tysięcy. Wsparcie pochodzi z Krajowego Planu Odbudowy. Wnioski można składać wyłącznie za pomocą formularza na platformie usług elektronicznych ARiMR. Od soboty 3 czerwca obowiązuje nowelizacja ustawy o zwrocie akcyzy od paliwa rolniczego. Przewiduje ona m.in. objęcie zwrotami akcyzy producentów świń, owiec, kóz i koni oraz podniesienie stawki zwrotu dla rolników do 2 zł za litr. Ustawa wprowadza limit zużywanego oleju napędowego dla producentów świń, owiec, kóz i koni. Dotyczyć to będzie tych producentów, którym równocześnie przysługuje zwrot części podatku akcyzowego zawartego w cenie paliwa zakupionego do tej produkcji na powierzchni co najmniej 1 hektara użytków rolnych.
Zgodnie z ustawą dla producentów świń limity kwoty zwrotu podatków wylicza się jako czterokrotność stawki zwrotu podatku na litr oleju napędowego wynoszącej w 2023 roku 1 złotówkę 20 groszy oraz średniej rocznej liczby świń będących w posiadaniu producenta rolnego w roku poprzedzającym rok, w którym został złożony wniosek o zwrot podatku. W przypadku producentów owiec, kóz i koni limit kwoty zwrotu to 40-krotność stawki zwrotu podatku na litr oleju napędowego oraz średniej rocznej liczby tzw. dużych jednostek przeliczeniowych owiec, kóz lub koni będących w posiadaniu producenta rolnego w roku poprzedzającym rok, w którym został złożony wniosek o zwrot podatku. Dodatkowo ustawa przewiduje, że dla wniosków o zwrot akcyzy złożonych od 1 do 31 sierpnia stawka zwrotu podatku wynosi złotówkę i 46 groszy, natomiast producenci rolni mają otrzymać jeszcze dodatkową pomoc w wysokości 54 groszy. Nieco mniejsze, ale nadal spadki cen zbóż i rzepaku notowaliśmy w ostatnim tygodniu w skupach. Najwięcej straciło żyto konsumpcyjne, najmniej jęczmień. W górę ceny żywca wieprzowego, stabilnie w skupach żywca wołowego, nieco w dół brojlery kurze. Na mapie cenowej pszenicy konsumpcyjnej zmiana średniej krajowej jednocyfrowa i choć widełki cenowe zmieniały się w obie strony, to jednak więcej było zmian in minus, co sprawiło, że zboże to straciło średnio 9 zł na tonie. O 50 zł zmniejszyła się minimalna, a o 20 zł maksymalna cena dla Polski. Trend miesięczny nadal na dwucyfrowym minusie. Podobnie w przypadku pszenicy paszowej, której miesięczna zmiana cenowa to niemalże 13% na minusie. W ostatnich 7 dniach nigdzie nie było dodatnich zmian widełek cenowych. Te albo malały, albo były takie jak tydzień temu. W porównaniu z ostatnimi notowaniami minimalna cena dla Polski spadła o 20, a maksymalna o 30 zł. Obniżyły się w ostatnim tygodniu także skrajne ceny dla Polski za tonę pszenżyta. Maksymalna straciła 10 zł, a minimalna 3 razy tyle. Widełki cenowe obniżaliśmy w większości miejsc, ale nie były to obniżki bardzo wyraźne, przez co średnia krajowa straciła tylko 6 zł. W skali miesiąca pszenżyto traci prawie 11%. Najbardziej tracącym zbożem w skali miesiąca jest wciąż żyto konsumpcyjne. Od początku maja strata wynosi ponad 17%. Również w ostatnim tygodniu było to najbardziej przeceniane zboże w naszym zestawieniu, tracąc średnio 22 zł i spadając poniżej granicy 600 zł za tonę. Co ciekawe, nie zmieniła się maksymalna cena dla Polski, ale minimalna straciła 20 zł. Bardzo niewiele zmieniło się od ostatniego tygodnia na mapie cenowej jęczmienia. Widełki cenowe korygowaliśmy w obie strony jedynie w kilku miejscach. 10 zł straciła maksymalna cena dla Polski, ale minimalna nie zmieniła swojej wartości. Jęczmień był najmniej tracącym w ostatnich 7 dniach zbożem, taniejąc jedynie o 3 zł. Również w skali miesiąca traci najmniej ze wszystkich roślin.
Wciąż utrzymuje się dwucyfrowa strata miesięczna średniej krajowej ceny kukurydzy suchej. W ostatnim tygodniu jej wartość znów się obniżyła, tym razem o 14 zł. W większości województw, z których mamy notowania, widełki cenowe traciły. Nie obniżyła się co prawda minimalna dla kraju, powiększając jedynie zasięg, ale maksymalna straciła 30 zł. W obie strony zmieniały się w ostatnim tygodniu skrajne ceny dla Polski za tonę rzepaku, podczas gdy minimalna zyskała 40 zł, maksymalna straciła aż 90. Zmian i minus było zdecydowanie więcej i pogłębiły one stratę średniej krajowej, która w ostatnich dniach spadła o 39 zł. W skali miesiąca obniżka wartości rzepaku to ponad 13%. Jedyna pozytywna mapa w tym tygodniu dotyczy żywca wieprzowego. W ostatnich 7 dniach ceny znów rosły w przedziale od 10 do 30 groszy. O 10 groszy wzrosła maksymalna cena dla Polski, a minimalna zyskała dwa razy tyle. Średnia krajowa jest wyższa od tej sprzed tygodnia o 12 groszy. Żywiec zyskuje także w skali miesiąca, dzięki czemu trend miesięczny zmienił kolor na zielony. Mniej więcej w połowie województw w ostatnim tygodniu zmieniały się widełki cenowe za kilogram żywca wołowego. Zmiany nie były wielkie i obok spadków były wzrosty. Korekty te nie wpłynęły w żaden sposób na skrajne ceny dla Polski. Średnia krajowa, która od początku maja traci ponad 6%, w ostatnim tygodniu spadła jedynie o 1 grosz. Z zielonego na czerwony zmienił się kolor trendu miesięcznego średniej krajowej ceny oferowanej za kilogram brojlerów kurzych. W ostatnim tygodniu ceny zmieniały się dwojako. Spadały ceny bieżące, pociągając za sobą spadek minimalnej dla Polski o 20 groszy, a zarazem rosły ceny kontraktacyjne, podnosząc maksymalną dla Polski o 19 groszy. Średnia krajowa w dół o 11 groszy.